Agata Kosińska, bramkarz reprezentacji Polski, gościem PZHL.tv. Te poznańskie mecze reprezentacji z Holandią to jest dla was taki ostatni sprawdzian przed Mistrzostwami Świata w kwietniu w hali Jantor w Katowicach. Jakie oczekiwania przed tymi meczami?
Na pewno chciałybyśmy wygrać te mecze. Zawsze trzeba sobie stawiać te najwyższe cele, czyli dla nas celem jest zwycięstwo. Na pewno pokażą nam te mecze, w jakim miejscu teraz jesteśmy, nad czym musimy popracować. Jest to przeciwnik, myślę, na podobnym poziomie jak my. Grał w tej dywizji, w której teraz jesteśmy.
Razem z Gabrielą Mizerą i Martyną Sass walczycie o miejsce w bramce. Jak przekonać trenera do swojej właśnie osoby?
To jest dobre pytanie, szczerze mówiąc, dla trenera. A co my możemy zrobić? No, na pewno musimy dać siebie wszystko. Każda po kolei. Jeżeli na każdym treningu będziemy dawać siebie wszystko, jeżeli w każdym meczu zostawimy serce na lodzie, to musimy pokazać swoje najmocniejsze strony tak naprawdę. A jaka będzie decyzja, na kogo postawi trener, to zobaczymy już w kwietniu.
Jesteście beniaminkiem tej dywizji 1B. Jaki będzie cel na ten turniej?
Tak jak mówiłam wcześniej, cele sobie trzeba stawiać jak najwyższe, wiadomo, ale takim celem minimum jest na pewno utrzymanie się.
Ten kobiecy hokej w naszym kraju jest mniej popularny i tak mniej opisywany od hokeja męskiego. Dlaczego? Jak myślisz?
Myślę, że to nie tylko hokej. Myślę, że to już jest taka troszeczkę mentalność. To samo dotyczy się piłki nożnej. Zawsze więcej się mówi o mężczyznach niż o kobietach. Także mam nadzieję, że to będzie większa popularyzacja i że w końcu zaczną nas troszeczkę bardziej doceniać.
A co słyszysz od osób, które dowiadują się, że uprawiasz ten męski sport? Bo w Polsce jest to rzadki, jest was mało po prostu.
Tak, to prawda. Pierwsze pytanie to, czy to hokej na trawie. Kiedy mówię, że nie, no to zazwyczaj jest to po prostu zaskoczenie. Zaskoczenie i właśnie teksty typu, że to przecież męski sport, że jak daje radę i tak dalej, i tak dalej.
Pamiętasz jakieś wesołe sytuacje z lodowisk?
Wesołe? Trudne pytanie. Mogę się chwilę zastanowić.
Oczywiście.
Nie no, wesołe?
Ja słyszałem o takiej sytuacji, że kiedyś po strzale krążkiem w bramkarską maskę na pytanie sędziego, czy jest wszystko ok, odpowiedziałaś pytaniem, czy przypadkiem się nie rozmazałaś, czy nie zepsułeś makijażu.
A tak, było coś takiego. Skąd wy to wszystko wiecie? <laughs> Tak, było coś takiego. I to nie było po strzale, tylko po prostu dziewczyna mnie sypnęła śniegiem. Sypnęła mnie w twarz, on zapytał się, czy wszystko okej, ja wtedy zapytałam się, czy wszystko okej, ale z makijażem. Dziwne, że to wiecie. <laughs>
Twoje ulubione pytanie, dlaczego akurat bramka, a nie inna pozycja na lodowisku?
Ojej, tak często już to słyszałam. Dlaczego? Zaczynałam w polu. To muszę podkreślić. A potem jakoś mnie wywiało na bramkę. Nie wiem, chyba zawsze ciągnęło mi troszeczkę w tamtą stronę. A tak poza tym chyba lubię trochę męczyć swoją psychikę, tak stwierdzam, bo tam jest zdecydowanie większa presja niż jak gram w polu.
A taki sprzęt bramkarski waży około 20 kilo.
Tak.
I musisz chyba brać, w takim razie dbać o dietę, bo wszystko spalasz na lodzie.
Tak. I trzeba też <laughs> dbać o to, żeby siłę mieć jakąś, żeby chodzić na siłownię, żeby to wszystko ogarnąć. No bo jak ma się na sobie tyle kilogramów i nie ma się tej siły, no to niestety, ale szybkościowo nie ma szans nadrobić. Także jest to trudne na pewno.
Widziałem, że się interesujesz kulinariami. Czy to oznacza, że lubisz gotować?
Tak, bardzo lubię gotować. Uwielbiam, lubię gotować, szczególnie dla innych ludzi, nie wiem, sprawia mi to dużą radość.
To co jest twoją popisową potrawą? Co byś ugotowała w Ugotowanych?
Chyba lasagne.
Widziałem, że słuchasz zespołu Koma, jednocześnie Toma Odell. To dość takie dalekie od siebie gatunki muzyczne.
Z muzyką jest różnie. Tak naprawdę wszystko zależy od nastroju, co akurat robię, czy siedzę, czy ćwiczę. No i do tego, jaki mam humor. Więc jest to bardzo, bardzo rozbieżne.
Kobieca reprezentacja ma swój fajny kalendarz. Twoja twarz ozdabia grudzień. Jak się czułaś w roli modelki?
Na początku trochę skrępowana, ale potem z czasem już troszeczkę to lepiej wyglądało. Ale to zdecydowanie nie jest mój świat.
Czyli mówiąc krótko, wolisz stać w bramce niż przed kamerą?
Tak. Wolę stać w bramce, mieć to wszystko na sobie i sobie bronić.
Powodzenia w takim razie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dzięki.